Ten film jest jedynie wierzchołkiem góry lodowej, szczątkami tego, co wydarzyło się w ostatnich miesiącach, a także latach. Przedstawia on sukces. Sukces, pod którym podpisaliby się szczególnie ci, którzy byli jego największymi przeciwnikami. Nie zobaczycie tutaj setek godzin pracy i pisania wniosków, które i tak na końcu najprawdopodobniej lądowały w koszu. Ale zobaczycie, że walka o swoje marzenia czasem naprawdę ma sens.
Jest prezes. Dobry.
Przed nami ostatnie zadanie tej całej misji. Przyprowadzić ten samochód do Chocza. Wyruszamy zatem w kilkugodzinną podróż na samo południe Polski. Celem Bielsko-Biała i fabryka Wiss.
Ale drogi mogliby zrobić, bo to tak nagranie. Piotrek, zjadłbyś coś? Jest jakaś taka ilość minut wycieczki, po której już można, tak bez skrupułów?
Tak, jak przejedziemy za Pleszew.
Ja przed wyjazdem. Czyli tak 15 minut można już zjeżdżać.
Zaraz się zatrzymamy.
Smacznego!
Dobre? Dobre, a sam ty jesteś w tym samochodzie? <laughs> Nie chcę. Chodzi o gest po prostu. O fakt chodziło, wiesz?
Jak to Maciej mówi, jak kupię kolę na przykład jedną.
Wziąłem trzy, nie?
Ty nie będziesz pił?
No i muszę zobaczyć ładowarkę w ogóle zabrałem do telefonu. Czy będziemy na zakupy jeszcze jeździć?
Jaką chcesz ładowarkę na C?
Na lighting. Mimo. Pokaż turbolu coś w telefonie. O, o.
O matko.
Ja pierdzielę.
Głównym powodem, dla którego nam się udało, jest to, co słyszycie na nagraniu. Wszelkie docinki to po prostu znak przyjaźni. Nie boję się użyć tego słowa.
Cześć dziadek, wszystkiego dobrego z okazji Dnia Dziadka. Życzenia złożone to słuchajcie, można zjeść, bo na wycieczce się nie liczy. Nie? Dobrze mówię? Na wycieczce się nie liczy jedzenie, nie?
Pewno, że nie. Można jeść
Poszedłem z kamerą, dostałem tak ciepłego, że...
On znowu je?
On znowu je.
Jak to jest twoja kawa, to to jest moje tygodniowe zapotrzebowanie cukru.
On nie słodzi.
Dotknij to jeszcze raz.
Ty, tu śnieg mają? Skąd? Ło, ale się ślizga.
No. Już jedzie.
Ej?
Io jedzie.
Jedzie nasze auto już. Zaraz się dowiem, czy mam ładowarkę. Jak tam?
Dobrze, fajnie.
Jakie są poczucie przed jutrem?
Bym już poszedł spać najlepiej.
Chłopaki zrobili, czy będą poprawki?
Będą poprawiać, bo Hubert im wiezie nowe zadania.
Nie ma lekko, nie?
Nie ma.
Panie finansjerze, jakie są poczucie przed jutrem?
Ciężkie.
Ciężkie?
Ciężkie.
Ej, a ty DJ Khaled, co myślisz? DJ Khaled?
Nastawiam się na szybki powrót, a do tego właśnie służy ta czapka.
Kto ma taki turboplecak?
Michał był taki wielki.
Wygląda na twój albo DJ Khaled.
Ej, Turboplecak?
To on!
Turbo ratownik.
Trzymaj ratownik. Nie ma miękkiej gry.
Takie hiszpańskie, nie? Jakieś palmy.
Palmy? No.
Dobra, nie lubię przypalmy.
Dobra, no.
Łe, popsuty.
Popsuty?
Nie, wyjmij z tego.
Małżeńskie moje.
Dobra, dał radę. Będą tu mieli jakiś media ekspert? Ostatnio już kupowałem kabel na Orlenie, bo już nie miałem. Mi się rozwalił. A się spieszyłem, to 100 zł płaciłem złoty, a z takim burżujem nie jestem, żebym dwa razy kabel kupował za 100 zł, nie? Jakbym miał kupić drugi raz kabel za 100 zł, to wolałbym kupić już nowego iPhone'a, nie? I mieć kabel typu C i sobie naładować i już naprawdę. To jemy. Kebab? Jedziemy do Media Expert.
O Jezus, dobra.
Po kabel?
No.
Tak?
Tak, bo nie mam.
Euro AGD ale
Zapytamy się pani na dole po prostu. Może ma lightninga.
Kabel? Do tego telefonu.
Mhm. Pani miała na recepcji kabel. Ja mam 8%, a trzeba pracować, tak? Na JDG się zawsze pracuje.
Wyjął na mieście, trzeba jechać.
No.
Tylko nic mi nie weszło.
Czemu SMS-a nie dostaliśmy jeszcze?
Wojtek wyłapał, że wyjął.
Michał.
Discord ci nie puścił?
Sprawdzić w boju
Ej, na Discordzie się nie skoczyło?
Nie, Michał, czy czujesz się bohaterem?
Ostatnio w Leroy Merlin tak mi powiedzieli, że jestem bohaterem domu.
Michał, nie możesz być cały czas w pracy.
Nie, musisz sobie przypomnieć, dla kogo to robisz. Ja to robię dla ZUS-u i Urzędu Skarbowego.
Dla pieniędzy.
Ja robię, żeby wyjść na zero chociaż.
Ja tylko tą firmę trzymam po to, żebyście mieli gdzie pracować.
To dla was wszystkich robię. Wrzucę tu jeszcze zdjęcie, bo to jest drugie auto, które przyprowadza ta ekipa.
No to fajnie, fajnie.
Kazali mi to powiedzieć.
To będziemy
Wystarczyło wziąć blondyna do zarządu, zobacz.
Ej, blondyński ze strzelbą.
Na aluminiowej krypie.
Wojtek jeszcze ogląda jakieś cudawianki, ale idziemy spać, bo trzeba tam rano wstać. Na śniadanko najważniejsze. No i jedziemy do fabryki, zobaczyć, co oni tam zmajstrowali. A później lecimy do Chocza. A najważniejsze to wstać na śniadanie, nie?
Zaspałeś, Michał.
Nie zaspałem.
Spóźniłeś się. Spóźniłeś się pół godziny.
Idziemy na śniadanie i jedziemy do fabryki. Jak się czujesz? Jakie nastawienie? Czujesz jakieś podekscytowanie jakieś?
Jak się czuję? Nie mogę się doczekać, aż pojedziemy tym samochodem. No pewnie, że jestem podekscytowany.
Ile lat na to czekałeś? Powiedz nam.
20 parę, nie? Pamiętam, jak był tamten man przyprowadzony. Teraz kolejny.
Ciekawe, czy ja też będę tyle czekał na następne.
Pewnie tak.
Słabo ogólnie, nie? Chciałbym pospać, a nie dano mi pospać, bo niestety miałem borsuka w pokoju.
Czy czujesz się tak, jakbyś odbierał dziecko?
Odbierał poród, tak.
Po raz pierwszy jechał do szpitala zobaczyć je?
Może coś w tym stylu, no.
A jakie procentowo jest?
Na razie 10%.
Bez procent jeszcze jest.
10%?
Bez procentów na razie jest.
10%. No to nie będzie mocny materiał, ci powiem, nie?
I bokiem, a jakby miał napęd na tył, to to fajne stylowanie.
Ale wyszedł.
Golfem to na ręcznym by poszedł.
<laughs> Pilowanie golfa na ręczny, no i drift.
Patrz. Tam stoi. Jest bydle.
I miał być pojazd przywieziony lawetą, a my musimy nim jechać na kołach.
Ej, pokaż, co mamy na kamizelkach. Macie tą dodatkową parę, czy nie? <laughs> Sprawdźcie, moi drodzy, jak to będzie wyglądało na TikToku. Nie no, to jest elegancja, Francja do wsiadania z aparatem. Uchwycik. Pum, pum.
Siema. Jest dobrze, no.
Jest nasz. Jest elegancki. Ja go widzę pierwszy raz, chłopaki go już widzieli, bo byli tutaj. No i przede wszystkim musieli go wymyślić, tak? Rozplanować jego ułożenie tutaj rzeczy. Elegancko. O, ale będę miał światło do filmów.
To mnie nakameruj.
Zobaczcie, od razu weselszy, przed chwilą był oburzony chłopak.
A teraz są światełka, jest dobrze.
Kod QR. Zapomniałem, że nie mam iPhone'a i się dziwiłem, czemu mi się nie skanuje ten kod, nagrywając go.
Ciej.
Zaraz się łzy pojawią, wzruszenie, chusteczki lawendowe.
Masakra, jak dojedziemy do domu, będę chyba ryczał.
Ej,
Co?
zrobili to, zrobiliśmy to.
Jest czad. Zgaszę światło, żeby nie było widać łez.
Mówili, że nie zrobimy.
Jest dobrze.
Chciałbyś powiedzieć światu, gdybyś mógł powiedzieć światu jedną wiadomość.
Jeżeli macie marzenia, to walczcie o nie.
Wow, poetyckie. Do tego się dokładaliście wy w zbiórkach, więc dziękujemy wam bardzo.
Pojawiliśmy się w fabryce z samego rana, dlatego że czekają nas jeszcze 3 zadania, zanim wyruszymy w naszą finalną podróż. Musimy sprawdzić, czy auto zgadza się ze specyfikacją, czy cały nasz sprzęt jest poprawnie zamontowany oraz przejść szkolenie z obsługi tego samochodu.
Ale bolca nie ma, kurwa, trzeba to sprawdzić, czy jest.
Bolec, stolec, kolec?
Bolec, stolec.
Na co mi taki pincel? Hubert jeszcze nawet w nocy śnił, jak tutaj można coś dodać.
Miałem mokre sny, które właśnie realizuję.
I później... I panowie teraz muszą więcej robić. I później wrócą do domu, do rodzin.
I będą narzekać na mnie.
<laughs> Jak, panie kierowniku?
Zgadza się.
Okej.
To się zgadza, ty teraz sprawdzasz sprzęt, bo wy se łazicie i się podniecacie, ja nie mogę.
Teraz Wojtek chce się... Pokaż mi, jak się cieszysz.
Nie.
<laughs> Wszystko się zgadza, moi drodzy. Co, masz kabanosy?
No. Czerwone. Ja wiedziałem, jak to będzie, bo sam to pisałem. Wszystko.
I co?
No, jest tak, miało być. Są słowni. Można ich polecić.
Jest bydlak, nie?
No.
Robi wrażenie. Jakie jest twoje zadanie?
Sprawdzić, czy
Mamy sprzęt.
cały sprzęt, który przywieźliśmy, jest, czy jest sprawny, jest w całości, nie jest uszkodzony.
Tak, bo ten sprzęt niestety nie był na aucie. To jest nasz sprzęt, który był wcześniej. Może kiedyś takiego już ze sprzętem kupimy. Mówię, że może już takiego kiedyś ze sprzętem kupimy. Więc Hubert sprawdzał sprzęt, ty sprawdzałeś auto, a ja jestem kronikarzem. Tak się teraz mówi na lenistwo.
Ty jesteś tutaj, żeby ludzi f***ać po prostu.
Nie wydaje mi się. Kolejne wzruszenie. Hubert usiadł w samochodzie i... Czerwone? Białe. Tylko białe. Nie no, słuchajcie, no teraz to TikToki to będą eleganckie, kręcone. Jest bydlak. Jest bydlak. No.
Nie kręć mnie!
Co nie? Ojciec chrzestny.
Część tego sprzętu, który widzicie tutaj, to jest od nas dołożony z zasobów OSP lub dokupiony przez strażaków za prywatne środki.
Auto opuściło już fabrykę i teraz rozpoczyna się ostatnia część naszej misji.
Ruszyliśmy z Bielska Białej. Pierwszy kieruje Tomek, zastępca naczelnika. No i pierwszy postój chyba w Bytomiu, także zobaczymy, jak to pójdzie.
Cel jest być na 21, akurat mniej więcej ile? 7 godzin mamy jazdy?
7 godzin gdzieś tak może jazdy wyjdzie z przystankami, nie?
Jest dużo, trochę to jest.
No.
No ale cóż.
No nie pogonimy.
Nie jestem w stanie opisać emocji, które mi towarzyszyły w tym momencie. To, co jeszcze do niedawna uznałbym za nieprawdopodobne, teraz jedzie przed nami. A to, na co czekaliśmy latami, ma wydarzyć się już za chwilę. Kilka minut różnicy i nasza droga okraszona zadumą mogłaby się przemienić w naprawdę mocne przywitanie tego samochodu. Zresztą zobaczcie sami.
Opanowane. No.
Ciśniemy, ciśniemy, no.
Ale byśmy jechali czasami 5 minut wcześniej i byśmy mieli akcję zaliczoną.
Pachołki byśmy rozstawili, no.
Materiał byś dopiero miał.
<laughs>
Każda kolejna miejscowość i każdy kolejny kilometr ważył coraz więcej w naszych sercach. Każdym momentem wzruszenie, ale i zmęczenie było coraz bardziej widoczne.
Coraz bliżej.
Coraz słabszy jestem.
Stało nam prawie godzinka może, niecała.
No, godzinka będzie.
Nie, a ten klakson to taki.
Kolejne bardzo dobrze już nam znane znaki miejscowości i coraz mocniej bijące serce, bo coś, co nie miało prawa się wydarzyć, właśnie się dzieje. W tym momencie w naszych sercach działo się wszystko. Szczęście, ale i także jakiś dziwny lęk. Podekscytowanie, ale niedowierzanie w to wszystko. No i przede wszystkim zmęczenie. Nie tylko tymi godzinami w trasie, ale tym wszystkim, co się wydarzyło w ostatnich miesiącach.
Mamy 20 no, pokażę do celu, 17 km.
Aż w końcu przejechaliśmy przez ten jeden magiczny most i minęliśmy ten jeden znak. Gdyby film mógł przekazywać emocje takie, jakie mi wtedy towarzyszyły, to teraz każdy z was miałby łzy w oczach.
Proszę wyjaśnić, co tu się dzieje, czemu to jest tyle samochodów?
To jest jakieś zbiorowisko tutaj na Biedronce, nie wiem, o co tu kaman.
Ci wszyscy strażacy z jednostek z gminy, powiatu, a także i spoza powiatu zebrali się tutaj po to, by cieszyć się tą chwilą z nami. I to jest niezwykle wzruszające i to był kolejny moment, kiedy po prostu chciało się na to patrzeć i nie używać słów.
Kilka minut przed 21 w stronę remizy OSP Chocz rusza konwój samochodów, na którego końcu jedzie upragniony nowy samochód do tej jednostki. Samochód, o który zabiegało mnóstwo osób przez kilka lat i niestety nie wszystkim tym osobom dane było go zobaczyć. I to właśnie im chciałbym dedykować tą chwilę. W szczególności mojemu tacie, który zaraził mnie tą specyficzną miłością do straży pożarnej. I dlatego to sprowadzenie auta ma dla mnie dodatkowe znaczenie. Bo wiem, tato, że jesteś ze mnie dumny. O wielkości tej chwili świadczy tylko to, ile osób przyszłoby wspólnie z nami ją celebrować.
Co tam, Szymek, uważasz?
No uważam, że to jest coś najpiękniejszego, co w życiu zobaczyłem, tak? Długo na to czekałem.
Hi!
Zapraszamy do środka, tam jest cieplej.
Super!
Jest klasa.
Bardzo dobrze, bardzo mi się podoba
Bardzo dobrze.
Super, podoba mi się.
Nie się udało.
Co myślisz?
Uważam, że przepiękne auto.
Pełny wypas. Tu trzeba Stefkowi podziękować, przecież Stefek na zbiórkę to 15 koła więcej nafukał.
Teraz cynamonka by podbiła.
Cynamonka jest gwiazda teraz. Się naprawdę wydarzyło. Dociągnęliśmy to. Nie wiem jak.
Jak widzicie, marzenia spełniają się. Wystarczy troszkę tylko im w tym pomóc. Ale chciałbym powiedzieć tutaj jedną rzecz głośno. Sami nie dalibyśmy prawdopodobnie rady. Dlatego dziękujemy Tobie. Dziękuję każdemu, kto ogląda moje materiały o straży i sympatyzuje ze mną i z moją jednostką. Wasze słowa wsparcia, wasze wpłaty na zbiórkę naszą, ale przede wszystkim presja społeczna, którą z pewnością budowaliście. Byliśmy razem jedną wielką armią i to jest też na pewno wasza zasługa. Twoja zasługa.
Chłopaki, dowieźliśmy.